I siemaneczko, witam bardzo serdecznie, witam, wracamy do serii Zbuduj zbroję Mark III od deagostini. Słuchajcie, przyszła już do mnie paczucha, no jest dosyć pokaźna, no jakby spojrzeć, no zajmuje cały kadr, bo tutaj jest trochę bonusów, słuchajcie. Dostałem taki oto plecak. No, przyznam, że plecak jak plecak, jakoś namieszało on nie robi, jednak będzie piękną ozdobą, gdzieś go sobie postawię, aby leżał sobie gdzieś w kącie, bo nie chcę w nim chodzić, aby go po prostu nie popsuć. On ma taką wartość, uważam, bardziej kolekcjonerską. Same napisy to nie są naklejki, tylko jest haft, więc mi się to bardzo podoba. Co tam dalej mamy? Słuchajcie, jest głośnik. Głośnik musiałem sprawdzić od razu, jak on wygląda mniej więcej i wam pokażę, że no, głośnik jest dosyć pokaźny, bo to jest skala 1 do 2, czyli dwukrotnie mniejszy niż oryginał. Jednak jak spojrzeć, no mimo wszystko, no jest wielkości pięści, że być może pięść bym tam wcisnął. Nie odpakowywałem go dalej ze względu na to, że chcę mieć go w opakowaniu też jako taką... Też jako taki element ozdobny, element kolekcjonerski bardziej, który ma sobie być po prostu, nie chcę go zniszczyć, nie chcę go uszkodzić w żaden sposób, będzie sobie leżał. Może kiedyś go odsprzedam, a może kiedyś będę używał. Jak na razie się obawiam, żebym go zniszczył, dlatego nie ruszam. W dalszym etapie jest kolejna część do montażu podstawy i 4 egzemplarze. No nie będę wam pokazywał mniej więcej co jest w którym, ale dzisiaj bierzemy się za warsztat. Bierzemy się za egzemplarz numer 39, więc bierzmy się do pracy. I w dzisiejszym egzemplarzu mamy nagolennik, czyli ten ochraniacz na piszczel, tą część nogi, która jest z przodu, dolną. Jeśli chodzi o sam montaż, jest banalny, bo bierzemy część ruchomą, wkładamy w odpowiednie miejsce, dokładamy do tego nakładkę, poprawię. I tak przygotowany element trzeba teraz skręcić ze sobą za pomocą jednej śrubeczki. Jeśli element jest ruchomy, nie blokuje się w żaden sposób, to dzisiejsze składanie jest zakończone. I kolejny element zmontowany. No przyznam, że jedyny plus, że ten element jest w większości metalowy, że nie trzeba go dokręcać po ileś elementów. Jednak takie mocowanie, które no Jak dla mnie jest mocno niepewne, bo może wylecieć. No trochę słabo. Ja przyznam, że liczyłem, że będzie to trochę lepsze, a tu po raz kolejny zawód. No oprócz tego, że czas na przesyłkę się tak wydłużył, bo ostatnio dostałem gdzieś w połowie listopada, jest połowa stycznia i dopiero dostaję następną paczuchę, więc trochę to się przedłużyło za bardzo. Punkt pierwszy. Punkt drugi, elementy no mają takie defekty, że pozostawiają wiele do życzenia, naprawdę. Pozostawiają wiele do życzenia. Te mocowanie ja uważam, że wolę sobie, słuchajcie, udokręcić, aby nie było takie płynne, ale nie będę się aż tak obawiał, że ten element, który jest w środku, przybliżę wam, że ten oto element mógłby wylecieć, bo on tak się rusza ogólnie, gdy ten ruch jest płynny. No niestety po raz kolejny deagostini się nie popisało. Moim zdaniem ten model wzięli tylko po to, aby złapać hajsu, bo fanów Marvela jest od groma, na przykład ja, szczególnie Ironmana, a to wiadomo było, że mnóstwo osób to weźmie, a model jest chyba po taniości. Chyba po taniości. Nie uważam, że kosztuje te 4000, ale gdzieś pewnie około 1000 by mógł kosztować tak naprawdę. Więcej bym mu nie dał, bo sami widzimy, co to jest. Także wróciliśmy, tyle na dzisiaj. Siemaneczko i do zobaczenia w kolejnych egzemplarzach. Cześć!